W dzisiejszym odcinku powiem Wam o przewlekłym zmęczeniu i o tym, w jaki sposób można sobie z nim poradzić. Będą konkretne przyczyny i konkretne porady. Być może dotyczy to Ciebie. Zapraszam. Mam na imię Monika i jestem psychologiem i autorką bloga Psycholog Pisze, a na kanale Psychologia na co dzień dzielę się swoim doświadczeniem i wiedzą z szeroko rozumianej psychologii. Jeżeli jest to tematyka, która Was interesuje, to zapraszam do subskrypcji. A teraz przejdźmy do tematu odcinka. Bycie zmęczonym jest tak powszechne na świecie, że ma nawet swój angielski akronim. Jest to T A T T, czyli Tired All the Time. Ciągle zmęczony. Bycie zmęczonym od czasu do czasu jest czymś absolutnie normalnym i dotyka w zasadzie sto procent ludzkości. Powodami może być na przykład y, siedzenie długo w nocy, siedzenie długo w pracy, dziecko, które budzi nas gdzieś tam kilkanaście razy na karmienie w nocy i tego typu rzeczy. Natomiast jeżeli zmęczenie czy takie wycieńczenie organizmu trwa coraz dłużej i dłużej i dłużej i wydaje się, że nie ma końca, może sprawić, że tak naprawdę odbierze nam to całkowitą chęć do życia. I właśnie takie przewlekłe zmęczenie to jest coś, z czym można, a nawet powinno się pójść do lekarza. Ale zanim pobiegniecie od razu do swojego lekarza rodzinnego, warto zastanowić się nad tym, co może sprawiać, że jesteście ciągle zmęczeni. Czy są to jakieś elementy w waszym życiu, jak praca albo życie rodzinne? Czy może to być coś, co się ostatnio wydarzyło, na przykład, nie wiem, zerwanie jakiejś ważnej relacji, rozwód czy zwolnienie z pracy? Czy może wasz styl życia w jakiś sposób sprawia, że non-stop jesteście zmęczeni? To jest to, o co może was lekarz zapytać. Czyli wasz lekarz przyjrzy się przyczynom psychologicznym, fizycznym, ale i związanym ze stylem życia, tak zwanym, tak zwanym lifestyle'owym. Niektóre dane pokazują, że przyczyny psychologiczne występują nawet częściej niż wszystkie inne pozostałe i mogą należeć do nich na przykład nasz stary, wcale niedobry przyjaciel stres. Musimy pamiętać, że codzienność jest w stanie nas absolutnie przytłoczyć. I to może być coś zupełnie negatywnego, jak na przykład zwolnienie z pracy, które powoduje wydzielanie się kortyzolu, czyli tak zwanego hormonu stresu, jak i sytuacje, które z reguły kojarzą się raczej z czymś fajnym, z czymś przyjemnym, jak na przykład wzięcie ślubu czy wyprowadzka do jakiegoś super miejsca.
Ale także coś w rodzaju emocjonalnego szoku, takiego emocjonalnego przeciążenia może sprawić, że będziemy bardzo długo zmęczeni, przewlekle wręcz. To może być żałoba, to może być zerwanie, to może być przeciążenie codziennością. Dostajemy wtedy zastrzyku kortyzolu, zastrzyku adrenaliny bardzo często i nasz mózg po prostu nie jest w stanie tego wszystkiego unieść, więc zaczyna się męczyć coraz szybciej i szybciej i szybciej, a to prowadzi do przewlekłości tego zmęczenia. Jedną z przyczyn psychologicznych może być także depresja. Ludzie cierpiący na depresję budzą się rano zmęczeni, idą spać zmęczeni, nawet jeżeli prześpią cały dzień, bardzo często nie sypiają w nocy. To wszystko się ciągnie i wlecze i nie ma końca tak naprawdę. Jeżeli podejrzewacie u siebie, że możecie mieć jakieś zaczątki depresji, to od razu skonsultujcie się z lekarzem. Jeszcze jedną z przyczyn psychologicznych takiego przewlekłego, ciągłego, długotrwałego zmęczenia może być na przykład lęk, to znaczy zaburzenia lękowe czy zaburzenia nerwicowe. To mogą być ataki paniki, to może być lęk uogólniony, to mogą być fobie. To wszystko może sprawić, że jesteśmy bardzo, bardzo zmęczeni. I dobrze by było nauczyć się to kontrolować, dlatego konsultacja z psychologiem czy z psychoterapeutą jest bardzo dobrym kierunkiem w tym przypadku. A jak wygląda sprawa z przyczynami fizycznymi takiego przewlekłego zmęczenia? Ja nie jestem lekarzem medycyny, dlatego jakby no nie powiem wam w stu procentach, jak to wygląda, natomiast mam trochę danych i pozwolę wam sobie je teraz przedstawić. To znaczy yy, ciągłe zmęczenie może być spowodowane tak naprawdę bardzo wieloma problemami natury fizycznej, takiego zdrowia fizycznego. I może to być na przykład anemia, to może być niedoczynność tarczycy, albo to może być na przykład bezdech senny, który sprawia, że nie jesteśmy w stanie się w pełni wyspać i wypocząć. Ale to może być na przykład także ciąża, a zwłaszcza pierwsze dwanaście tygodni, które są w zasadzie najtrudniejsze. To może być otyłość, to może być już lekka nadwaga, to może być także niedowaga. To może być również zatrucie dwutlenkiem węgla, tak, tak zwane zaczadzenie. To może być również skutek uboczny jakichś leków, które aktualnie przyjmujecie. I jeżeli takie długotrwałe zmęczenie przeciąga się do czterech tygodni i dłużej, mam nadzieję, że nie będziecie czekać tak długo, natomiast jeżeli trwa to do czterech tygodni i wzwyż, to warto naprawdę umówić się do swojego lekarza rodzinnego, warto jest zrobić badania krwi, warto jest zrobić jakieś podstawowe badania moczu, które zaleci lekarz i wtedy będzie można stwierdzić, czy cokolwiek dzieje się fizycznego i w którym kierunku można pracować, żeby tego uciążliwego zmęczenia po prostu się pozbyć i czuć się lepiej. W dzisiejszym świecie, w którym musimy być dostępni dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu dla wszystkich, Próbujemy wcisnąć w swój dzień wszystko, co tylko się da, a dzień ma tak naprawdę tylko dwadzieścia cztery godziny, nie jesteśmy w stanie wykorzystać go w stu procentach na takiego maksa, ponieważ to nie jest tylko kwestia jakby czasu, ale to jest też kwestia fizycznych oraz psychicznych możliwości. A zatem jak wyglądają przyczyny takiego długotrwałego zmęczenia, jeśli chodzi o życie codzienne, o styl życia? To jest na przykład alkohol, który działa dwutorowo na nasz organizm. Nie tylko sprawia, że gorzej śpimy, ale też odwadnia nas i pozbywamy się elektrolitów, które są niezbędne do tego, aby zdrowo funkcjonował nasz organizm, mózg i całe ciało. Dalej mamy ćwiczenia fizyczne i to może być zarówno ich całkowity brak, jak i zbyt duża ich ilość. Najlepiej jest podpytać kogoś, kto tak naprawdę się na tym zna, jakiegoś trenera personalnego albo dietetyka, kogokolwiek, komu ufacie, żeby wam podpowiedział, co możecie zrobić, w jaki sposób możecie się ruszać, żeby czuć się dobrze, ale nie przeciążać się i dać swojemu organizmowi trochę endorfin i też sprawić, że będziemy się czuli i wyglądali lepiej. Kolejny punkt to kofeina. Ten stymulant występuje na przykład w herbacie, oczywiście kawie, Coca-Coli czy napojach energetycznych. I mówię to troszeczkę z bólem, ponieważ jestem olbrzymią fanką kawy, to jednak mimo wszystko kawa wpływa na to, czy kofeina konkretnie wpływa na to, w jaki sposób śpimy, w jaki sposób funkcjonujemy na co dzień i warto ją jednak ograniczyć lub całkowicie wyeliminować ze swojego życia. Następnie nocne zmiany bardzo wpływają na to, czy jesteśmy zmęczeni, czy nie. Badania pokazują, że pracownicy, którzy robią dużo nocnych zmian, dużo szybciej się męczą niż osoby, które pracują na dziennej zmianie, nawet jeżeli pracują trochę więcej godzin. I jeżeli pracujecie na nocne zmiany, ja zdaję sobie świetnie sprawę, że nie zawsze jest to do przeskoczenia, ale może jest jakiś sposób na to, żebyście spróbowali trochę więcej robić dziennych zmian albo inaczej wypoczywali po tych nocnych, żeby odzyskać energię do działania. I na koniec drzemki w ciągu dnia. Jako dzieci pewnie wszyscy ich nienawidzieliście w przedszkolu, tak jak ja. Jako dorośli pewnie je doceniacie, <laughs> może nawet stosujecie bardzo często. Ale ile byście tak naprawdę nie spali i ile taka drzemka nie dałaby wam energii do działania, to jednak bardzo wpływa na nocny sen.
I psuje go tak naprawdę. Dlatego warto te drzemki ograniczyć do absolutnego minimum, zmęczyć się totalnie, ile się da i dopiero wtedy głęboko i intensywnie zasnąć w nocy. Okej, no to teraz jak z tym przewlekłym zmęczeniem sobie radzić? I teraz tak, zanim podam Wam konkretne i jasne przykłady tego, co możecie zrobić, jak możecie zadziałać i co możecie zrobić, by zmienić Waszą codzienność i Wasze codzienne życie, to pamiętajcie, że mimo wszystko trzeba się obserwować i jeżeli wypróbujecie wszystkie te sposoby, które Wam podam, a mimo to będziecie wciąż zmęczeni i to cały czas się będzie przeciągać, to trzeba spotkać się ze specjalistą. No, nie ma innego wyjścia. Pierwszy sposób to regularne posiłki. Tutaj nie tylko chodzi o to, aby to, co jemy, było zdrowe i zbilansowane, ale też o to, żeby mieć tych posiłków przynajmniej kilka w ciągu dnia. Jeżeli rano zjecie wielkie śniadanie, a potem o dwudziestej drugiej zjecie olbrzymią kolację, to tak naprawdę pomiędzy wasz organizm nie ma z czego czerpać energii. Następnie ruch. I tutaj zdaję sobie sprawę z tego, że być może niewielu z Was ma tak naprawdę czas, żeby biegać trzy razy w tygodniu albo pięć razy w tygodniu chodzić na siłownię, czy cokolwiek takiego. Ale pamiętajcie, że już piętnastominutowy taki szybszy, żwawszy spacer może dać nam naprawdę fajnego, energetycznego kopniaka. I naukowcy twierdzą, że tak przeciętnie powinno się doprowadzić do tego, stopniowo oczywiście, że w ciągu tygodnia będziemy ćwiczyć przez około dwie i pół godziny. To chyba nie jest dużo, co? Następnie utrata wagi, schudnięcie. Jeżeli jesteśmy otyli, czy nawet mamy bardzo zaawansowaną otyłość, to nasz organizm nie tylko obciążamy serce, wątrobę czy nerki, ale nasz organizm też jest coraz bardziej zmęczony tym, że musi nosić tyle kilogramów nadprogramowych. I pamiętajcie, że poza dietą oczywiście ważny jest też ruch, o którym wspominałam przed chwilą. Później jest bardzo ważny sen. Wielu ludzi nie dostarcza sobie tylu godzin snu, by następnego dnia być w stu procentach uważnymi. I Royal College of Psychiatrists poleca chodzenie spać i wstawanie o tej samej porze każdego dnia. Czy to jest świątek, piątek, czy niedziela, weekend, czy Boże Narodzenie, wstajemy i chodzimy spać o tej samej porze. Ważne jest też to, żeby nie drzemać w ciągu dnia, bo to odbiera nam możliwość szybkiego zaśnięcia i zaśnięcia głęboko. Oraz to, żeby dać sobie czas, tyle ile potrzebujemy i tyle ile też mamy możliwość, żeby przed każdym pójściem do łóżka się zrelaksować. Może jakaś kąpiel, może medytacja, cokolwiek, co Wam służy.
Pamiętajcie także o redukcji stresu. I tutaj nie ma jasnej i jednej odpowiedzi na to, co zadziała na obniżenie poziomu stresu. To może być muzyka, to może być czytanie, to może być spotkanie z przyjaciółmi, to może być wyciszenie się, medytacja, joga, tai chi, cokolwiek, co na was działa. Znajdźcie coś takiego i stosujcie tak często, jak tylko jest to możliwe. A jeśli wasze zmęczenie spowodowane jest czynnikami psychologicznymi, jak na przykład właśnie wysoki poziom stresu, ale też na przykład lęki, nerwice czy depresja, to zachęcam do spotkania się z psychoterapeutą, który będzie w stanie wam w tym pomóc, żebyście byli trochę mniej zmęczeni i przepracowali to swoje zmęczenie oraz inne problemy. No to teraz kofeina. Tak, niestety. Psychiatrzy zalecają, żeby w przeciągu trzech tygodni stopniowo zredukować spożywanie kofeiny absolutnie do zera. Nie wiem, co mam o tym myśleć. Wycinamy także alkohol. Wydaje nam się, że po kieliszku czy dwóch kieliszkach wina łatwiej i szybciej nam się zasypia, ale tak jak wspominałam, alkohol sprawia, że tak naprawdę gorzej śpimy, nie zasypiamy głęboko i się odwadniamy. Więc, no cóż, chyba nie warto, co? I na koniec coś, co zapewne słyszeliście milion razy, a więc pijcie wodę. Nasze zmęczenie, takie przewlekłe, może być spowodowane tym, że jesteśmy odwodnieni. I warto wtedy uzupełnić płyny i się nawodnić odpowiednio. Już szklanka wody pita co jakiś czas daje bardzo dobre rezultaty, a już zwłaszcza kiedy na przykład skończyliście ćwiczenia. Chciałabym, naprawdę bardzo chciałabym wierzyć w to, że bardzo niewielu z Was jest przewlekle zmęczonych. Ale niestety wydaje mi się, że jest to problem dwudziestego pierwszego wieku i że coraz więcej ludzi będzie cierpiało na przewlekłe zmęczenie. Dlatego spróbujcie to wszystko, o czym Wam opowiadałam, wypróbujcie te wszystkie metody, zastanówcie się, co może być Waszym problemem, wdrożcie pewne zmiany i mam nadzieję, że będziecie mieć więcej energii do oglądania moich filmów. Zapraszam do kolejnego odcinka.